Cześć, z tej strony Tos ze stanu 185 i Sojuszu RAM. W tym tygodniu rozpoczyna się chyba najbardziej oczekiwane wydarzenie w grze State of Survival, jakim jest Doomsday, czyli rywalizacja wszystkich najlepszych sojuszy ze wszystkich stanów o wodę w kanionie rezerwuaru. Wszystkie zespoły podzielone już zostały do odpowiednich dywizji i grup i już w najbliższy czwartek rozpocznie się rywalizacja. A więc myślę, że jest to dobry czas na to, by podpowiedzieć graczom dołączających do rajdów, na co powinni zwrócić uwagę przed rozpoczęciem rywalizacji. Oczywiście każdy z zespołów ma swoje strategie oraz ustawienia, ale myślę, że te, które przedstawię w tym wideo, są uniwersalne dla graczy dołączających we wszystkich zespołach. Zacznijmy od ustawienia odpowiednich talentów. Są trzy talenty, które powinien mieć ustawiony każdy gracz dołączający. Pierwszym z nich jest wzmocnienie waszej osady, gdy jest ona atakowana przez przeciwników. Posiadając ten talent, zwiększacie swoją obronę oraz atak waszego garnizonu o 600% oraz zdrowie i zabójczość o 300%. Drugim talentem, który powinien posiadać każdy gracz dołączający, jest talent, który przyspiesza wasz marsz o 100% podczas zbierania rozrzuconej wody z budynków. Natomiast trzecim talentem, jaki powinien ustawić gracz dołączający, jest zwiększenie pobierania oczyszczonej wody ze zbiorników o 20%, gdyż w każdym meczu może się okazać, że każdy z dołączających będzie musiał pomóc w zbieraniu wody ze zbiorników. W drugiej kolejności gracze dołączający powinni ustawić swoje marsze. Jak to zrobić? A mianowicie ustawcie swój najlepszy marsz z najlepszymi bohaterami, behemotami, helikopterem oraz najlepszymi pojazdami, które posiadacie, na pozycji pierwszej. I pamiętajcie o tym, że jest to wasz marsz obronny i nigdy nie powinniście go wysyłać, dołączając do rajdów. Pamiętajcie również, aby dokładnie ten sam marsz ustawić na waszej barykadzie obronnej. A teraz przyszedł czas na ustawienie marszy, którymi będziecie dołączali do rajdów. Na pozycjach 2, 3 i 4 zapiszcie sobie marsze, w których kapitanem będzie wasz bohater starszej generacji, ale będący w randze generała, W marszach tych ustawcie również wasze behemoty, pojazdy oraz samoloty generacji pierwszej i trzeciej z ustawioną umiejętnością na pozycji drugiej. I tylko tymi marszami dołączajcie do rajdów swoich liderów. I na koniec pamiętajcie o tym, żeby zawsze sprawdzić, czy wasz marsz zdąży dotrzeć na miejsce przed wyruszeniem rajdu lidera. Jeśli wasz marsz jest spóźniony, pamiętajcie o tym, aby go przyspieszyć. Mam nadzieję, że te kilka uwag pozwoli Wam lepiej rozpocząć rywalizację w kanonie rezerwuaru. A na dziś to już tyle. Dziękuję i do usłyszenia.